Jeśli chcecie ukraść świąteczny nastrój, to będziecie mieć ze mną do czynienia.
A ja nie dostałam zaproszenia na imprezę?
I cięcie. Dobrze, na tym kończymy. Dziękuję wszystkim za wspaniałą pracę. To był fantastyczny dzień. Więc wesołych świąt.
Co za dzień, jestem wykończona.
Ale dobrze nam poszło.
Tak.
Oficjalnie mamy święta.
Boże, w końcu. Nie mogę już się doczekać powrotu do domu. Zdejmę buty.
Co tam, mały? Podobało ci się?
Fantastyczne, tato. Czy możemy już iść? Dziś odjeżdża świąteczny pociąg.
A, tak, to. Obawiam się, że w tym roku nie damy rady, synu.
Ale tato!
Hej, Arturze, sprzęt sam się nie spakuje.
Idę, jeszcze momencik, dobra? Słuchaj, Michałku, mam jeszcze trochę pracy. To zajmie chwilę.
Dobrze. To może w przyszłym roku.
Michale, kiedyś to zrozumiesz. Rozchmurz się. Pojedziemy za rok. Muszę wracać do pracy, synu.
Hej, wszystko w porządku?
Co?
Czy tobie też ktoś skradł świąteczny nastrój?
Nie, chodzi o mojego tatę. W zimie jest naprawdę zapracowany, ale w przyszłym roku pojedziemy na magiczną wyprawę. Obiecał.
Musimy coś zrobić.
Nie martw się. Wiem dobrze, co trzeba zrobić.
Psst. Czy mogę ci coś pokazać?
Tato? Tato, co się dzieje?
Nie jestem pewny.
Bilet, proszę.
Odjazd!
Tato, to najlepsze święta na świecie!
Sami przygotujcie święta i podzielcie się świątecznym nastrojem z innymi.
Odwiedźcie nas, by świętować i bawić się razem.